Dzisiaj o czym? O tym, jak nie być samotnym w pracy zdalnej, jak nie być samotnym w prowadzeniu takiego biznesu, który w sumie ja prowadzę, czy ogólnie prowadzeniu biznesu. Wiadomo, można powiedzieć, że to jakiś tam problem pierwszego świata, czy tam jak to mówią. To jest, myślę, dobry sposób na wyrwanie się z Coś i kurczę mnie gardło boli. Żeby tylko to nie był nasz przyjaciel z Azji. <laughs> Chociaż nie wiem, czy na to boli gardło. Kolejny dzień, kolejny vlogasek. Nie wiem, czy już głos mi się zmienił, czy jeszcze nie. A chyba jeszcze nie. Dzisiaj o czym? O tym, jak nie być samotnym w pracy zdalnej, jak nie być samotnym w prowadzeniu takiego biznesu, który w sumie ja prowadzę, czy ogólnie prowadzeniu biznesu. To jest Excellent Work Vlog, ja się nazywam Michał Kowalczyk. Łapka w górę, subskrybujka i zaczynamy. Co właśnie robię, to miejsce, do którego się udaję, aby tej samotności mieć nieco mniej. Chyba wspomniałem to już w którymś z vlogów albo innych materiałów. Kiedy pracowałem jeszcze na etacie, faktycznie można było się zdecydowanie bardziej socjalizować, bo obok mnie siedzieli ludzie, siedziałem na open space, takiej dużej przestrzeni biurowej, w której to przestrzeni po prostu po ludzku można było pogadać, można było iść na kawę, kogoś mijał się na korytarzu, wymienialiśmy się informacjami, czuło się pewną przynależność do grupy. Natomiast pracując u siebie jest trochę trudniej, dlatego że w sumie zdalnie nie ma dookoła mnie nikogo oprócz żony i dzieci, którzy właściwie są piętro niżej. No i naprzeciwko mam kuzyna żony, niedaleko też do domu rodzinnego, ale znowu to są rzeczy, które są związane bardziej z takim, jak to ładnie powiedzieć, z takim towarzyskim odpoczywaniem. No i właśnie to też robię w ciągu dnia. Zdarza mi się, że idę do kuzyna żony, pogramy sobie chwilę w FIFA albo sobie porozmawiamy, wypijemy jakąś kawę. To jest taka alternatywa kawy korporacyjnej. Mam ten komfort, że naprzeciwko mnie jest ktoś, do kogo mogę <laughs> otworzyć usta i niekoniecznie musi to być moja rodzina. Wiadomo, można powiedzieć, że to jakiś tam problem pierwszego świata, czy tam jak to mówią, że kurde, ty nie masz z kim rozmawiać w pracy, to dla ciebie problem, to firmę prowadzisz, pieniądze zarabiasz i przyjmujesz ludźmi. To niestety to tak nie działa. Zrozumie ten, kto przez na przykład pół roku siedzi cały czas w domu i patrzy się w komputer. Spróbuj i wrócimy do tej dyskusji. Bo ja myślałem, że dla mnie to żaden problem. Ja zawsze lubiłem siedzieć przed komputerem. Natomiast zauważyłem, że no nie da się tak. Kurde, nie da się tak. Dziwne rzeczy się z głową dzieją. Dziwne myśli przychodzą do głowy. Bardzo dziwne. Takie smutne. W każdym razie. Alternatywą drugą dla mnie jest stworzenie sobie takiej przestrzeni, którą nazywają się Wystąpienia publiczne i co jeszcze dodatkowo? Szkolenia stacjonarne. Tak, to nie jest fundament mojego biznesu, ja docelowo nie chciałem tego robić. Tak, model biznesowy mój zakładał 100% przychodu z online. Natomiast życie pokazało, że dałoby się tak, żyłbym naprawdę na fajnym poziomie, w sumie dalej jest całkiem ok. Natomiast dołożyłem do tego szkolenia stacjonarne, które są mniej opłacalne, bardziej czasochłonne, ale pozwalają mi odpocząć od siedzenia i patrzenia na monitory. Więc dla higieny zdrowotnej korzystam z dobrodziejstw szkoleń stacjonarnych. Mam na myśli w sumie chyba czas przeszły korzystałem, bo teraz sytuacja nam na to nie pozwala, ale korzystałem też z wystąpień i to dawało mi przestrzeń do tego, żeby odpocząć od komputera i <laughs> zażyć po prostu socjalizacji. No i jeszcze taki, myślę, też ciekawy myk, podział pracy na dwie części, na dwa bloki. Jeden blok rano od jakiejś tam, powiedzmy 7:30, 8:30 do jakiejś 12:00, drugi po 13:00, 14:00, pomiędzy nimi przerwa godzinna, zazwyczaj 20-30 minut to jest obiad, a te pozostałe pół godziny czy półtorej, w zależności znowu ile się tam uda i jaki jest apetyt, no to jest czas z dziećmi, czas z rodziną, z żoną, zamiennie z graniem w FIFA z kolegą, albo po prostu czasami usiądziemy i porozmawiamy, nie zawsze jest to granie w FIFA. To jest, myślę, dobry sposób na wyrwanie się z patrzenia w komputer od rana do nocy. Mi to daje dużą przestrzeń, szczególnie, że po takiej przerwie ten drugi blok zadań jakoś lepiej się sprawdza. Pierwszy to jest coś, co ten poranny to jest coś, w czasie którego robię takie bardziej, bym powiedział, mniej wymagające ode mnie pracy kreatywnej rzeczy, a drugi blok to jest właśnie coś, co jest bardziej, bardziej poświęcone wymyślaniu. Lepiej mi się w ogóle w trans wchodzi w tym drugim bloku zadań. No to taka kolejna praktyka. Będziemy mieli chyba koguta w tle. Najważniejsze zostawiłem na sam koniec, czyli grupa Mastermind, bez której chyba bym oszalał. <laughs> No i Adam, bez Adama też bym oszalał. To są osoby, czyli w sumie Adam też należy do Masterminda. Osoby, które są w podobnym miejscu co ja, czyli mamy dużo wspólnego, rozmawiamy o tym, gdzie zmierza branża, gdzie zmierza marketing, gdzie zmierza sprzedaż, wspólnie wymieniamy się przemyśleniami na ten temat, no bo kurczę, na koniec dnia, jeżeli coś robimy, nie wiem, jesteśmy mechanikiem, no to pewną częścią naszego życia ta mechanika jest, prawda? I jeżeli mamy swój zakład i lubimy to, co robimy, to zdarzy się, że chcemy też otaczać się ludźmi, którzy mają podobne zamiłowania i chcemy z nimi rozmawiać, bo mamy dużo wspólnych tematów. Jak jesteśmy z kolegami w szkole podstawowej i nagle idziemy, bo zmieniamy szkołę, to jakoś z tymi kolegami ze szkoły podstawowej jest już troszkę mniej tematów, bo mniej ze sobą przebywamy, nie? Mniej rzeczy nas łączy, bo my teraz na przykład uczymy się bardziej na biochemię, a oni poszli bardziej na matfiz, więc tych wspólnych tematów jest może trochę mniej. Podobnie to właśnie wygląda w materii prowadzenia przedsiębiorstwa, czy bycia w jakimkolwiek zawodzie, w jakiejkolwiek grupie. Lepiej czujemy się wśród osób, które są z tej naszej grupy, jeśli mógłbym tak powiedzieć, grupy, nie? Więc Mastermind to jest ta przestrzeń, w której oprócz tego, że raz w tygodniu spotykamy się, rozmawiamy przez te 2 godziny na żywo przez kamerki internetowe i mikrofony, no to dodatkowo mamy Telegram, czyli to jest taka aplikacja trochę jak Messenger, z której korzystamy, mamy tam pozakładane różnej maści kanały i wymieniamy się swoimi spostrzeżeniami, przemyśleniami, też sytuacjami, które się u nas dzieją i w biznesach, ale czasami też prywatnie. To jest, myślę, taka naprawdę fajna brać, taka przestrzeń, w której się człowiek dobrze czuje. Więc dla mnie to olbrzymi wentyl. Olbrzymi wentyl bardzo pomaga mi przetrwać w tej mojej pracy zdalnej, tak, która trwa już w sumie ponad półtorej roku. No tak, ponad półtorej roku licząc urlopy, to tak. Znaczy urlopy te, które były na moim wypowiedzeniu. Ciekawą opcją mógłby być też cowork, czyli wynajęcie jakiejś przestrzeni biurowej z jednym biurkiem, tam spotykanie się z ludźmi. Byłaby to alternatywa, natomiast ja właśnie po to mieszkam na wsi, żebym nie musiał dojeżdżać do Krakowa i nie wyobrażam sobie wyjścia stąd gdzieś indziej i dojeżdżania i tracenia tych pozornie tracenia wiadomo, ale jednak tracenia tej półtorej godziny czy dwóch. Podsumowując, jakie ja sobie praktyki wypracowałem, dzielę pracę na dwa bloki zadań, poranny i popołudniowy. Pomiędzy spędzam czas z rodziną albo ze znajomymi, którzy mieszkają niedaleko. Zamiast kawy to jest alternatywa. W końcu nie mam za bardzo też z kim iść na kawę korporacyjną, bo tu nikt koło mnie nie siedzi. Kolejna sprawa, warsztaty i szkolenia stacjonarne, których teraz robić nie mogę, ale robiłem je. Mimo że finansowo może nie opłacały mi się aż tak bardzo, to było naprawdę fajne, zdrowa przestrzeń do odświeżenia umysłu i poznania jakichś ludzi, porozmawiania po prostu z kimś żywym oprócz moich monitorów. I kolejna sprawa, mastermind. Bardzo fajna rzecz. Ludzie, którzy są w podobnym miejscu jak my, którzy mają podobne tematy, z którymi jest o czym gadać. No i możemy się spotykać raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu na żywo. Możemy założyć też kanały do komunikacji, wymieniać się swoimi myślami. Ja jestem teraz już w moim trzecim mastermindzie. Polecam, świetnie to działa. I ostatnia opcja, która przychodzi mi do głowy, to cowork, czyli wykupywanie sobie jakiejś dodatkowej przestrzeni biurowej, która w sumie to chyba w moim przypadku nie do końca będzie miała sens. To był Excellent Work Vlog. Jeżeli Ci się podobało, łapka w górę, subskrybujka. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!